Teraz zastanówmy się, czy to jest rozsądne podejście. Sama byłam, wiesz, zajmowałam się dietetyką kliniczną. No okej, to kliniczna to już jest taka, gdzie mamy poważne problemy zdrowotne, przychodzi pacjent.
A czym się różni dietetyka od dietetyki klinicznej, jeśli mogłabyś tłumaczyć?
To bo wiesz, dietetyk to jest taka osoba, gdzie przyjdziesz i dostaniesz zalecenia dopasowane do jednostki chorobowej, nie wgłębiając się. Ktoś przychodzi i mówi, mam na przykład kamienie w pęcherzyku żółciowym albo mam miażdżycę, tak?
Mhm.
No i w miażdżycy przewidziana jest taka i taka dieta, na przykład niskotłuszczowa z margaryną i tak dalej. Ja poszukiwałam w badaniach, ja próbowałam dopasować różne metody, czy też produkty spożywcze, czy ktoś ma nietolerancję, alergię, pasożyty, czy może ma jakąś kandidę. No tutaj jesteśmy lepiej w stanie dopasować, tak? Może ma ktoś nietolerancję niklu, jakieś inne, jakieś takie przypadłości, w których jesteśmy w stanie, wiedząc, co dany produkt zawiera, jakie ma substancje antyodżywcze, jakie zawiera związki, um, które mogą stymulować układ immunologiczny, jesteśmy w stanie coś bardziej lub mniej dopasować. Normalnie dietetyk tego nie robi, bo zadaniem dietetyka jest po prostu powiedzieć, jak ktoś się ma zdrowo odżywiać.
Okej.
Jest takim posłańcem e, od instytucji, które zajmują się zdrowiem, tak? On ma po prostu tą nowinę iść i głosić. Mówić ludziom, że tak powinni się odżywiać. Dlatego tak jak powiedziałeś na początku, ten Matrix, nie? To wyjście poza Matrix. Ja nie jestem taką osobą, która będzie mówiła dokładnie tak, jak mi system nakazuje.
Mhm.
Ja jestem osobą, która tym ludziom właśnie powie inaczej. Słuchajcie, to chyba nie jest okej, skoro jemy od zawsze tak podobnie, może trochę teraz bardziej przetworzone produkty, ale podobnie. To to jest niemożliwe, że z roku na rok mamy coraz więcej chorych osób i coraz większą ilość otyłych osób i dzisiaj sześćdziesiąt pięć procent naszego społeczeństwa ma nadwagę bądź też otyłość, tak?
Mhm. Ja myślę, że to, to trochę też jest trochę jak z naszą w ogóle świadomością tego, kim jesteśmy. To